Te miejsca zrobiły nam rok. Nasze subiektywne top dwa tysiące dwadzieścia pięć, część pierwsza. Żyleta Bistro Sosnowiec, kameralne bistro z autorską kuchnią świata inspirowaną street foodem, mocno sezonowo. Takiru Ramen Katowice, nasze najlepsze rameny w tym roku zjedliśmy tutaj. Mają też świetne japońskie przystawki i ostatnio wołowinę. Terra Mare Katowice, pyszna kuchnia śródziemnomorska z owocami morza, homarami i stekami. Jest to też winiarnia. Cechownia Gliwice, restauracja w zabytkowej starej kopalni łącząca klasyczne smaki z nowoczesnym podejściem, mają też fantastyczny klimat i wnętrza. Il Camino Zabrze. Mimo że w nazwie jest to pizzeria, tak naprawdę mają też boskie makarony i zupy. Klimat wiejskich południowych Włoch z gościnnością na czele. Steampunk Wodna Wieża Pszczyna. Odkryliśmy podczas Fine Dining Weeku, wyjątkowa restauracja, z której można podziwiać okolice na specjalne okazje i nie tylko. Biała Małpa Mexico Katowice, znana nam od lat, rzemieślnicze piwa i meksykańska kuchnia robią tu robotę, w kuchni rządzą kucharze z Ameryki Południowej, jest klimat. Restauracja Tatiana Katowice, jedna z najstarszych restauracji Katowic, kuchnia polska z twistem, klasa w najlepszym wydaniu, zawsze pełna gości, dlatego warto rezerwować. Zaplecione bakery, cynamonki i kardamonki z dostawą do domu, genialne smaki, jeszcze nie stacjonarnie, ale może wkrótce. Trzymamy kciuki. Maola Bistro Katowice, perełka na Nikiszu, klimatyczny lokal z kuchnią lokalną europejską z twistem, mają też przepyszne słodkości, uwielbiamy od lat.